Na parkiecie Tańca z Gwiazdami magia. Katarzyna Zillmann i Janja Lesar, pierwszy kobiecy duet w historii programu. Czterdziestki od jurorów, owacje na stojąco, miliony zachwyconych widzów. Ale za kulisami? Cisza, która krzyczy. Wszystko zaczęło się od tej rumby. Zmysłowej, pełnej napięcia. W kulminacji pocałunek, który poruszył Polskę. Dla jednych sztuka. Dla innych znak, że coś się kończy. Bo z widowni zniknęła Julia Walczak, życiowa partnerka Zillmann. Jeszcze niedawno kibicowała jej z dumą. Dziś milczy. Nie ma jej na Instagramie, nie ma w studiu. Nie ma w żadnym kadrze nowego życia Katarzyny. A sama Zillmann przyznaje. Jesteśmy w momencie przemeblowania. To słowo boli jak wyrok. Bo przemeblowanie w związku to nie nowa sofa. To burzenie ścian. I pytanie, czy ten dom da się jeszcze odbudować. Na parkiecie Zillmann wygrywa wszystko. Ale czy w życiu prywatnym właśnie przegrywa najwięcej?